Jestem Piotrek, jestem gruby, fałdy są jak góry, biję wszystkich, których spotkam. Tam moje fałdy są otchłań.
Nie jestem Sofii Rej, ale cyce mam jak niej.
Biję innych, bo mam stuleje. Moje cyce są jak Harley'e. Mam przyspieszenie jak Opel w gazie. Gdy mama mnie zostawiła, powiedziała:
Na razie. Mam fałdy jak kieszenie, w których trzymam swoje mienie. Każdy grubas o taki śni, jak o Passacie TEI.
Ja barana w sekundę opierdalam i na kukiri nie zapierdalam. Zębów nie myję i to chyba dobrze, bo moja mama waży więcej niż Mazowsze.
Nowa Zelandia płacze, gdy Cycolino skacze.
Mieszkańcy się radują, gdy WF-y nie występują. Biję innych, bo mam stuleje. Moje cyce są jak Harley'e. Mam przyspieszenie jak Opel w gazie. Gdy mama mnie zostawiła, powiedziała:
Na razie. Mam fałdy jak kieszenie, w których trzymam swoje mienie. Każdy grubas o takich śni, jak o Passacie TI.
Ja barana w sekundę opierdalam i na kukiri nie zapierdalam. Zębów nie myję i to chyba dobrze, bo moja mama waży więcej niż Mazowsze. Nowa Zelandia płacze, gdy Cycolino skacze. Mieszkańcy się radują, gdy WF-y nie występują. Nowa Zelandia płacze, gdy Cycolino skacze. Mieszkańcy się radują, gdy WF-y nie występują.